Witajcie, kochani. Przyroda e, daje dużo energii, <laughs> pozytywnej energii. Tak co chodzi za mną w tym dzisiejszym tygodniu. Jest taka opowieść plemienia Indian Cherokee. Podejrzewam, że większość z Was zna doskonale tą opowieść. Dziadek opowiada wnukowi, że są w nim dwa wilki. Jeden, który jest agresywny, szczerzy kły i ma ciemną, ciągle najeżoną sierść. Drugi, który ma spokój, ma jaśniejszą sierść i przynosi mu harmonię i pokój. A kiedy wnuczek się pyta, który z nich zwycięży, dziadek po prostu odpowiada, jak to w zwyczaju mają mądry, mądrzy dziadkowie i babcie. Tym zwycięży ten, którego karmisz. I kiedy dzisiaj przychodzą, czy dzwonią, czy piszemy, czy rozmawiamy, nie, nieważne, ludzie, znajomi i mówią: Ania, mam po prostu tego dosyć. Jakby jedna część mnie walczyła z drugą częścią. Jeden wilk stroszy się, jeży się na to, co dzieje się dookoła i jest przeciwko temu drugiemu wilkowi. W ezoteryce nazywa się to ciemna, biała strona. Ale dobrze pokazuje ta przypowieść ogólnie znana, jak my, ludzie, czyli istoty duchowe w świecie materii działamy, jaką mamy strukturę. I to trzeba po prostu zaakceptować, że jest we mnie i ciemna strona, bo jestem istotą duchową w świecie materii. I również jest we mnie jasna strona. To jest ta moja boskość, to są te moje wszystkie potencjały. Mogę, umiem, potrafię. I w dzisiejszych czasach, kiedy tak naprawdę panuje mm, walka na każdym poziomie, kochani, na każdym poziomie. To nie chodzi tylko, że to jest walka biologiczna, walka ekonomiczna, bo w tej chwili po roku lockdownu na całym świecie, to jest walka ekonomiczna, co się dzieje dookoła. To już tylko nie chodzi o to, że to jest również walka psychologiczna. Kto z nas szybciej się podda w tym wszystkim, bo to już prawie rok będzie. Kto z nas szybciej zwariuje, pójdzie na psychotropy, zrobi jeszcze coś innego, zachoruje też fizycznie i nie wróci, bo nie wytrzyma. Bezobjawowo nie wytrzyma, nie?
To jest naprawdę walka na wielu poziomach. Nie lubię tego słowa, już odzwyczaiłam się od tego słowa, ale trzeba nazwać rzeczy po imieniu, to co się dzieje teraz. Więc w związku z tym, a również walka energetyczna, tak, teraz sobie przypomniałam, również walka energetyczna i to bardzo, bardzo olbrzymia, zakrojona na szerokim polu, tak naprawdę, bo to jest walka o nas, o ludzi, o ziemię, o nasze dusze, o naszą wolność. A ja dzisiaj tą opowieścią chciałam przypomnieć, że okej, jest we mnie i w każdym z nas i szary wilk, i biały wilk, ale to od ciebie i ode mnie zależy, kto mną tak naprawdę rządzi. A zwłaszcza teraz, jeżeli wiem, co się dzieje dookoła. Może nie wiem dokładnie przyszłości. I proszę mi wiedzieć, nikt nie wie, jak będzie w przyszłości. Ale na tu i teraz, czyli na tym stanie najwyższej takiej świadomości, największego spokoju, mówię sobie tak, ja karmię w sobie swojego białego wilka. Wilki są w ogóle niesamowicie mądre. Są niesamowicie mądre zwierzęta. Występują prawie w każdej kulturze, w każdej cywilizacji starszej niż ta, która jest teraz. Mają wielkie uznanie w tych starych cywilizacjach ze swoją mądrość, ze swoją kolektywność, ze swoje umiłowanie wolności własnej, ale też i stada, klanu, rodu. Mhm. Więc zastanów się proszę, którego wilka karmisz ty na dzisiaj. W którą wojnę wszedłeś, weszłaś. Bo wojna to jest stara energia. Oni chcą, żebyśmy siedzieli w wojnach. A ja wolę pójść do lasu, gdzie w końcu w Szczecinie spadł śnieg, a w piątek jeszcze zazdrościłam Magdzie z Białegostoku, że ma piękne warunki śnieżne, a ja tutaj nie miałam śniegu. Więc dzisiaj jest śnieg. Jestem tu w naturze. I tą energią karmię swojego białego wilka. I wam, kochani, również tego życzę. Wolni od walki. Biały wilk we mnie. Zawsze.